Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry LEGO Harry Potter lata jeden cztery z roku trzeciego. Trzeciego? Tak, trzeciego. I po ponownym obejrzeniu oczywiście cutscenki z y, tym, z hardodziobem, lecimy dalej i zapomniałem oczywiście jeszcze włączyć tych. A wy co się do mnie przyczepiliście? No, kurde. Jest. These guys. Marchewkowe różdżki. Skor razy dwa, bo się przyda. Zbieranie tego i szybkie kopanie. Dziękuję. Proszę jeszcze różdżkę Hermiona. O, dziękuję. Dobra i... Nick. Gdzie idziemy? Mam nadzieję, że teraz mnie dobrze poprowadzi. Co nie ma chyba innej opcji, niż dobrze mnie poprowadzić teraz. Hmm, a je, je tu co? Tu po bokach nic, dobra. O! Lampka! Co mi to zrobi? Punkty. A coś bardziej przydatnego? Nie no, punkty się przydadzą jednak. A za to, za to chyba nic nie ma, prawda? Nie, nie ma jeden na cztery, ani nic ten deseń, ani siedemnaście na osiem. No siedemnaście na osiem trochę ciężko, ale chociaż dałoby się wpisać, że coś jest siedemnaście na osiem. To na pewno da się jakoś załatwić. Aha. To fajnie. Prowadź, Nikuś. Nikuś, jak mu, słyszę Nikuś, to mi się kojarzy tylko i wyłącznie Nick z Sabriny. Aha, teraz ten mi tu stanął. Nie wiem jak przejść. Nie no, super. Czy w końcu się dowiem, o, na czym polega ten rozdział trzeciego roku? McGonagall, nie bądź taką już samicą psa.
Ooh. Hmm.
Czy w końcu dostaniemy mapę w tej grze?
Ah.
Ciula, a nie mapę.
Hmm.
A nie, to był film, że myślałem, że tam jest Lucius Malfoy.
Hmm.
I jest Hogsmeade. A, aha, tam teraz z Fredem i George'em, okej. Aha, oni... Oni będąc na przedostatnim roku umieją tyle, co Ron i Hermiona na trzecim. Nie no, super. Aha, i teraz troll zniknął. Nie wiem, na ciul w ogóle wprowadzali te trolle. Teraz tylko nie mogę się przemieszczać tak, jak bym chciał. Chciałem na przykład gdzieś pójść, gdzieś indziej, nie wiem, cokolwiek. To nie, teraz musisz iść zgodnie z grą. O, Lementor.
Woldzio? Oj. O, smoczek ma, ale uroczy. Dobra, znikaj, dawaj, co tam masz. Zielony klucz. Na co mi zielony klucz? Zanim... Tam jest coś do otwarcia. <laughs> To nie idziemy zgodnie z grą, oczywiście, że nie. Nie no, chyba trzeba, ale... Co? Masz. Chodźmy zgodnie z grą, żeby mieć ten rozdział już za sobą, w końcu. Nie wiem nawet, co tam jest i dowiem się tego kiedy indziej pewnie. Albo nigdy. Bo się okaże, że tam nas nie będą chcieli poprowadzić. Nie. Trzeci odcinek robimy ten jeden rozdział. Wystarczy. Dzisiaj koniec. Bo my teraz gramy Fredem czy George'em? Bo tak nie jestem pewien. Jakby niczym ich tutaj nie rozróżnili. Hej Filch. Pa Filch. Oni nie mają żadnych specjalnych zdolności? Myślę, że powinni mieć. Róż dupę. A, a czy, Har czy Harrym jak podejdziemy, to też się otworzy teraz? Tak, nim też. Mapa Huncwotu w końcu jest odblokowana. I co? I tu w końcu. Tak? jeden na dziesięć. Nie wiem, co rozwaliłem. Tak, są. Są, są zbieranie punktów. A to co? Zamachało mi. A, nie. Ło, więcej szczęścia niż rozumu. Pciąg. A z tymi książkami coś mogę? Nic nie mogę. No to jeszcze druga pochodnia. Pciąg. Dobra, tu jest Lumos. To się na górze zaraz rozpadnie, coś tak czuję. To powinno być też jakąś znajdźką. A nie, że kwiat. Też nie, w sumie. O! A, czyli my pajęczyny tu mamy zbierać, okej. Zamajtaj mi. Tutaj. Nie wierzę. Ta gra mnie oszukuje. Wywala mi klocki, przez to nie mogę zostać prawdziwym czarodziejem. A! Nie no, super.
No, wskakuj. To sobie postaw tu. No. Prawie. Będzie równo. Teraz to wyniesiemy w tamtą stronę. Ciekawe, czy się da. Da się. Chyba tak się powinno nawet zrobić. Oj. A jestem Fredem, dobra. Teraz widzę, że jestem Fredem. <clears throat> Jestem ładnie podpisany jako Fred. Na sweterku. No. Przyczep się. Ładnie się przyczep. Powiedziałem ładnie. A nie jakoś dziwnie na ukos. Dobra, jest. A ci od razu po dwa, jasne, najlepiej. <clears throat> Nie wiem, czy to zaklęcie było w stanie podnieść tysiąc kilogramów, ale okej. Na taki mostek to wydaje mi się, że nawet mniejsze obciążenie by wystarczyło. <clears throat> Ale co ja się tam znam, prawda? No właśnie. O, pajęczyna przypadkiem. Właśnie, tu gdzieś po drodze nie było paj- pajajanczyny? Chyba nie. Tam jest czwarta. O, a, takie sprytne. Ale mocno nie wystarczyłoby w to strzelić? Chyba by się dało jakoś, prawda? Zaraz, mocno dało się strzelać? Chyb- nie, nie dało się chyba. Okej, co tu mamy? Kwiatki. Pajęczyny też mamy. Portier nie zamierza przyjść. Nie będę mu się narzucać. Im mniej go tu jest, tym lepiej. Woldzie, odejdź. O, mamy klocki. Co dalej? Okej. Aha. Ciasto mi pasuje na środkowe. Nie wiem czemu, ale pasuje mi na środkowe. To mi pasuje tu. A zdjęcie mi pasuje na tamto. Nie wiem, czy to jakoś, jakoś bardzo szczególne, chociaż... Wait. A tort zatrybił? Nie, czyli to nie w tej, nie w tej kolejności. Dobra. Może odłóżmy. Jakby tort postawić na tym, ale prosto mi ten tort połóżcie. Błagam.
Tu, tak. No, postaw się. Też nie. Zdjęcie przestawić tam? Też nie. A, kwiaty z tortem. Dobra. I? Tak, to jest to. Tu coś jest na dole. O. Aha. Jestem mądry i sam to wymyśliłem. E, klocki! Pajęczyny kolejne. Sześć. Siedem. Ale to jest głupie, bo wszystkie klocki mi spadają. Aha, to już. Tu jeszcze coś się będzie musiało dziać. A jeżeli tutaj będą pajęczyny? Trochę mi to nie pasuje. No właśnie, gdzie w Miodowym Królestwie pajęczyny? Czyli gdzieś tam pominięliśmy jakieś trzy. Przynajmniej. Ty, a ty gdzie? Mamy równoważnik. Ale fajny. O, to można rozwalić. <gasps> Ale zrobiłem. Fajne. I co teraz? A i nic z tym nie zrobię dalej. Okej. To wychodzimy. Da, da, dalej gramy Fredem. Miałem pytać, czy my gramy George'em czy Fredem. O. Światła miejskie muszę włączać, bo widać, ludziom się tutaj nie chce. O, Dumby. Hello. Czy im... No, myślałem, że jak im podniosę drzewko, to się na nich zawali czy coś. I tu można mieć czerwone. Tylko teraz pytanie, gdzie jest to czerwone coś? Myślę, że w takim razie wszystko, bo zawsze jest tak, zawsze Że jak jest sowa, to musi być czerwony, ta czerwona skrzyneczka. Gdzie ona może być? Oj. Albo... Aha. Te sowy to otwierają coś. Okej. <clears throat> Okay. To w takim razie to jest jeszcze co innego. Myślałem, że sowa oznacza skrzynkę czerwoną. W sensie głupie, żeby na levelu były te, te skrzynki, ale z drugiej strony to jest LEGO, tutaj można się wszystkiego spodziewać. A i co, co z tych części zrobimy? Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Czyżby bałwan? Jeszcze mamy... A nie, już myślałem, że mamy za mało tych części. Proszę mi tutaj nie łazić, bo nie mogę przez to zrobić tego. Bałwanka, o. Śliczny. To ja mogę... Czy ja mogę go... Mamy z niego tą... Taką śmieszną. Oj. Pan bałwan będzie nas bić. Nie dam się. No, możesz ty zebrać tą pochodnię, byłem wdzięczny. Dobra, i ste... <gasps> Nadziejemy bałwanka na pan? Czy co z nim zrobimy? A. <gasps> Gorzej. Biedny bałwanek. No nie, i mi, i mi klocki wszystkie zniknęły. Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. Ta gra mnie oszukuje. Harry, ty nie miałeś być pod peleryną? Eee, dobra, co my tu mamy zrobić? Tych debili prawdopodobnie gdzieś tam wytentegować. No, możesz go trafić. Ała, Ron? Ała.
Czyli zaklęcie na niego nie działa. Dobra. Na tego debila zadziała? Nie. Spadaj, Malfoy. Co ja niby mogę zrobić? Halo? Ja tu nic nie mogę. Malfoy, Malfoy trafia w tego, nie trafia. Au! Możesz przestać? Coś tutaj? Nic. Ja bym zrobił Immobilusa najlepiej. Mogę go zimmobilusować? Nie. Aha, teraz dopiero widzę, że mogę ten. Teraz dopiero mi zaliczyło. Wcześniej chciałem, to nie chciało mi zrobić, tak? E. Sami widzieliście, teraz mi nie chciało nawet. No rzucaj. Masz. W końcu pykło. Albo chyba takiej nie możemy. Dopiero jak jest okrągła, to można. Dobra. Też nie. I wracamy po cięciu. Szkw- <clears throat> Wcześniej nagrywałem taki film dla siebie, który tak muszę oczywiście montować, bo idzie na niepubliczny, co prawda, no ale nieważne. Chociaż na prywatny jeszcze nie jestem pewien. Ale właśnie, i tam co chwila też miałem takie sceny, że trzeba było się robić cięcie, to, tamto, siamto, bo oczywiście co chwila coś się działo. <clears throat> Tak jest dokładnie tutaj, to samo. Jeżeli jeszcze Pillars of Eternity, bo tak w ogóle dzisiaj najpierw nagrywam LEGO, a później Pillars of Eternity. Jeżeli to się okaże, że na Pillars of Eternity również będą mi wbijać do pokoju, to się wkurzę. No na pewno chyba nie ma Freud. Malfoy. Za dużo Rafaela Bileckiego. Tam jest Malfoy. What? Znaczy, został mu jeden H P. Aha.
Nie! Ej, jak to teraz zrobić? Przecież on nie traci w ogóle H P. O, chusteczkę chodzi. Aha. Że w ten sposób. Dobra, masz drugi raz. Teraz będziesz miał trzeci raz. I umrzesz. W końcu. Oj. Haha, dobrze mu tak. A McGonagall wcale nie widzi nas tutaj, prawda?
Hmm. Hmm.
To jest ta Rosmerta. Gość taki... Boże, jak ten Sirius się tam piekli na tym tym.
Hmm.
Chyba tyle, prawda? Nie. O, dobra. A, nam to dało? Po zbóju. Uuu, on zieje ognie. Możemy to tak... A, nie mogę, mogę tylko tak przestawić. Nie! Chodź tu. O, perfekt. No to mamy drugą miotłę. A nie, ona tylko służy temu, żeby się tutaj coś działo. Ja tutaj nie chciałem tego, tylko ja chciałem tego gościa ciasnąć. Aha. On se znikse. Tak bezczelnie. Gdzie on jest? Tu jest. Drugi raz trafiony. Jeżeli zaraz będzie znowu w tamtej... No tam jest. Nie w tego! Nie w lampę, tylko w Ron, a w gościa. Aha, nic mu nie zrobimy. Dobra, nieważne, lecimy. No. Czym się latało? Czym się szło w górę? Spacją. Dobrze kojarzyłem. Czemu mi wcześniej siadł z miotły na spacji? Harry! Kurwa, człowieku! Masz, masz strzelać w tego gościa, nie w choinki. O, dobra, będzie. Jakoś poszło. Oczywiście tutaj mnie wkurzają. Mogliby sobie iść czy coś.
No dobra, mamy drugie. Aha. O, Hagrid. Hej, Hagrid. A co to jeszcze możemy zrobić? Na dobrą sprawę to niewiele. Bardzo niewiele, by, nie, by można było nawet rzec. Ja wiem, ten koleś. Przestraszymy go tym. Aha, nie, bo tu ma ten. To dupa blada. Skąd wziąć trzecią miotłę? Tu jest eliksir chyba. No, tu jest eliksir albo Hagrid. Noż, krótko się za dużo dzieje. O, a coś tutaj teraz zrobimy nowego? Tak, odnowimy bałwanka. Ale mi to da? Chusteczkę po prostu wręcz. A! Seriously? What? Co tu się wydarzyło? Aha.
Hmm.
Nie wejdziemy, bo czaszki. No, bo czaszki, bo głowy. O. Harry, ale daj łeb i wąsy ci widać? Uff, dementorzy sobie żrą w najlepsze. Nie, no jasne, czemu nie?
Hmm. Hmm.
Może ja z tego wszystkiego chyba zaraz zacznę ziemniaki obierać.
Huh?
<laughs> Mały Harry z wąsami. Nie, to chyba nie Harry. Chyba był ktoś inny. A nie wiem. Jo. Ja, w nie widzieli tylko szczura, prawda? No coś tam w niego zamieniło, ewidentnie. No dobra, poziom ukończony. Wreszcie. W końcu ukończyliśmy trzeci e, ten. Trzeci rozdział trzeciego roku. Wracamy do dziurawego kotła. No i ja wam mogę powiedzieć tylko, że ja wam za ten odcinek bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Mi nie, ale cóż. Jeżeli się jednak wam podobał, to standardowo możecie dać tą łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku będziemy dalej cisnęli w... No cóż, tego Harry'ego. W kolejny trzeci rok. Mam nadzieję, że pójdzie nam o wiele sprawniej, o wiele lepiej i nie przejdziemy, nie będzie trzech odcinków, żeby zrobić jedną rzecz, jedną mapę. No więc cóż, niech moc LEGO zawsze będzie z wami, a ja żegnam cieplutko.